Trzeciej części, jak się podlewa borówkę. Start. Aha. I wielkie dzięki za te wszystkie łapki. I prawie daliście dziesięć tysięcy łapek w górę. Nie. Aha. I jeszcze pytaliście w komentarzach, czemu odcinki są takie krótkie. Kiedy dlatego,
B B
że nie chciałem, chciałem wszystkiego na jeden odcinek pokazywać. Bo by wam się nudziło, no to zrobiłem inaczej.
B B B
I teraz już podlewam.
B
Takie dwa wiadra na jeden krzaczek powinny wystarczyć. Jedno liczcie ze mną. Jeden.
Jeden.
Dwa.
Dwa.
Nie.
Nie. I wyjdźmy z odcinka. Aha, pytaliście się jeszcze w komentarzach, kto to jest ten mały. Dzisiaj wam powiem, to jest mój brat. Raz.
Mhm. Nie, papa.
Raz, jedno.
Raz. Nie.
I dwa.
Nie wolno. Kamień.
I już wiecie, jak się podlewa boróweczki. I pamiętajcie o łapeczce w górze.